Coś pięknego. No ładne cacko. Dzień dobry, zastałem Jolkę. Nie pan, bo my też mamy syrenkę. Bardzo mi przykro. Znikąd ratunku, znikąd pomocy. Potrzebuję pomocy! Będzie musiał radykalnie zmienić styl życia. Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem. Nie mówiąc już o mocniejszych używkach. Proszę bardzo, czy ktoś mógłby mi pomóc? Nie masz do dyspozycji żadnego koła ratunkowego. Agnieszko i Mariusz, czy chcecie do bez wytrzatywo przymusu? Zamrzeć s fazek Proszę powtórzyć pytanie. Agnieszko i masz, czy chcecie do bez wytrzatywo przymusu? Zamrzeć s Ja Nie mam czasu na odpowiedź. Proszę pana to jest jakieś tragiczne nieporozumienie. Chodźmy, bo będzie na nas jeszcze. No, wsiada pan czy nie? Na co pan czeka? Okrętu się pan spodziewałeś? Ta oranżada jest bez ben... bez bąbelków. Koko jumbo, i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie? Zobacz, bracie. Spójrz, jak konie się ruszają. Przykumaj te kocie ruchy. Jak ja zakochany jestem. Dobra, dobra, nie poznaję kolegi. Cicha woda. E, alkoholu pani nie ma? Nie, nie, tylko woda koleńska. Największa trucizna! No, kończcie flaszkę i do domu. Jezu, ale dzień? Myślałem, że się już nigdy nie skończy.